Witamy Was serdecznie na pierwszym podcaście z marką Inveray. Jestem dzisiaj z Joanną Kimla, założycielką marki Inveray.
Witam serdecznie wszystkich. Witam Cię, Aniu.
I myślę, że zacznijmy od podstawowego pierwszego pytania. Skąd się wziął pomysł na markę Inveray?
Zawsze chciałam stworzyć coś takiego premium, luksusowego i chciałam, żeby to były kosmetyki. I wiesz, troszeczkę też niejako zobowiązują mnie moje korzenie do tego, ponieważ moja prababcia była, leczyła ludzi w okolicach, w okolicy, gdzie mieszkała. Tworzyła leki, tworzyła kosmetyki z ziół, które sama uprawiała. Ona przekazała tą wiedzę mojej babci, która w przyszłym roku, w lutym, będzie miała sto lat. Babcia przekazała tą wiedzę mojej mamie i mnie. I dużo, dużo wiem na temat ziół, na temat zastosowania ich i w, przede wszystkim w kosmetykach. Ale, przed, ale właśnie to, co mówię, bardzo chciałam stworzyć markę taką naprawdę bardzo wysokiej jakości. Denerwuje mnie, wiesz, ta byle jakość dookoła nas otaczająca. Wchodzimy do sklepu, mamy drogi kosmetyk na półce, zaglądam w inki i nie mogę w to uwierzyć, że taki skład i kosztuje takie pieniądze. Dlatego postanowiłam sobie, że stworzę produkty, które będą zawierały wysokiej jakości składniki, wysokiej jakości substancje aktywne. Do tego zaprosiłam świetnych naukowców, którzy stworzyli receptury w oparciu o moje sugestie i tak właśnie powstały produkty Inveray. Oczywiście to nie jest tak, że powstało i już. Cały czas pracujemy, udoskonalamy, unowocześniamy. Jeśli wiemy, że pojawił się na świecie kolejny jakiś nowy składnik, którym możemy zastąpić coś, co już jest w składzie, to właśnie to robimy. Tak jak ostatnio po wskazówkach Komisji Europejskiej w, w zakresie wyeliminowania kolejnego składnika, myśmy już to zrobili i od lipca tego roku mamy nie dwanaście free off, tylko trzynaście free off.
To jest e, piękne, jak e, inspiracje i korzenie e, rodzinne wpływają na, na to, jacy jesteśmy teraz i na to, że powstała marka Inveray, bo to piękna historia, że to się tak zaczęło od takich rodzinnych tradycji e, i, i tego właśnie, no wiadomo, babcia, mama zawsze chce dla nas e, jak najlepiej. No i tą miłość widać przekuwasz w produkty Inveray, żeby to przekazywać dalej kolejnym kobietom. To jest piękne.
Tak. Wiesz, dużo mnie też nauczyło to, co robiłam do tej pory, zanim stworzyłam firmę Jacob Trade, zanim stworzyłam markę Inveray. Zajmowałam się ekspansją firm na rynki międzynarodowe. Pracowałam z producentami i wprowadzałam ich na rynki do różnych krajów. I dużo się nauczyłam. I nauczyłam się też na ich błędach, które, które popełniali moi klienci. Dlatego jestem w stanie ominąć te błędy. Wiem, że podstawą dobrej sprzedaży jest dobrej jakości produkt, który zawsze się obroni. I ten klient na końcu, kupując ten produkt, będzie z niego zawsze zadowolony. On po niego wróci. I to jest moja filozofia.
Właśnie, jakość, jakość przede wszystkim i widać to po produktach Inveray, że one są dopracowane od ka- każdy tak naprawdę element, od opakowania po skład produktu, po materiały marketingowe, to wszystko spina się w piękną całość. A ja chciałabym tutaj zapytać, a co wpływa na cenę tego produktu?
Na cenę wpływa przede wszystkim cena surowców. Nie oszczędzamy na surowcach, sprowadzamy surowce z różnych zakątków świata i wychodzę z założenia, że wolę mniej zarobić na produkcie, mniejszą marżę narzucić, ale mieć pewność, że ten produkt zadowoli wszystkich i zawsze po ten produkt klient wróci. Cena jest właściwie narzucona tutaj przez wysokie ceny surowców. Też proces technologiczny, proces produkcyjny, który mamy, ponieważ on bardzo jest innowacyjny, bo to też jest, to też się wpisuje w filozofię naszą Inveray. Bardzo chronimy środowisko, więc ten proces też jest droższy niż standardowy. I to wszystko to są składowe właśnie troszeczkę wyższej ceny. Ale Aniu, szczerze mówiąc, nasz lakier kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych.
Jest tam dziesięć mililitrów, ale jest tak wydajny, bo wystarczy użyć jedną warstwę podczas stylizacji. Jest tak wydajny, że właściwie koszt jednej stylizacji zamyka się w okolicach złoty sześćdziesiąt. I tak naprawdę tych stylizacji można wykonać bardzo dużo z jednej, z jednego opakowania.
No i oprócz tego, że produkt jest tak bardzo wydajny, ma jeszcze bardzo dobry skład, pozbawiony, e, tak jak wspomniałeś wcześniej, już teraz trzynastu e, substancji, które mogą podrażniać i uczulać. I ja mam tutaj pytanie, e, bo często spotykam się z takim stwierdzeniem, że produkty e, są lakiery hipoalergiczne. E, czy to jest to samo, e, co przyjazne alergikom? Jakie tutaj stwierdzenie jest prawidłowe?
Mhm. Absolutnie nie dajcie się nikomu nabrać. Nie ma lakierów hipoalergicznych. Nawet lakiery wodne nie są hipoalergiczne. Nasze lakiery są przyjazne alergikom, dlatego że zostały z nich wyeliminowane pewne substancje. Ale słuchajcie, no będę z wami szczera. Lakier hybrydowy to jest chemia. Tylko zresztą we wszystkich kosmetykach mamy chemię, nawet w cieniach do powiek, czy w podkładzie do twarzy, czy w kremie do twarzy. Tylko chemia, a chemia to jest różnica. I my dbamy o dobrej jakości surowce, sprowadzamy je z certyfikowanych fabryk, z, y, używamy certyfikowanych surowców y, dobrej jakości. Obserwujemy rynek y, naukowy, szukamy jakichś nauko- nowych rozwiązań i stosujemy je zaraz w naszych produktach.
Jestem alergikiem i od powstania marki Inveray e, używam tylko i wyłącznie, ponieważ e, no właśnie nie chcę mieć więcej uczuleń, nie chcę mieć więcej alergii. E, no i też podczas używania e, produktów e, no głównie zauważyłam, że one też mają przepiękny, delikatny zapach. To jest fajne, ponieważ od razu to, to jest taki namacalny, e, namacalna taka informacja, że one mają bardzo delikatny skład.
Ktoś mi ostatnio powiedział, że nasze, nasze lakiery są w, w, o konsystencji takiego masełka. <laughs> I faktycznie coś w tym jest. Także jeszcze raz podkreślę, nie ma wśród lakierów produktu hipoalergicznego. Mogą być produkty, tak jak Inveray, który sprzyja alergikom, to znaczy ludzie, którzy mają alergię, mogą użyć. Oczywiście też, Aniu, podkreślmy jeszcze jedną kwestię. Jeśli Dziewczyna jest w fazie alergii, ma w danym momencie jakieś stany zmienne, na, jakieś zmiany na paznokciach czy w okolicach paznokci, to w ogóle nie powinna używać żadnych produktów. Powinna odczekać ten czas taki chorobowy, tak nazwijmy to. I dopiero po tym czasie może nałożyć sobie produkt nasz jak najbardziej, Inveray.
Tak, i o alergiach i temacie ym, wykonywania manicure dla, na osobach, które miały wcześniej alergię, porozmawiamy w podcaście z naszą instruktorką Jessą, a ja chciałabym jeszcze wrócić do samej marki Inveray. Skąd się wzięła nazwa?
Marka Inveray to jest słowo, które nic nie znaczy w żadnym języku na świecie. Ono jest taką składową dwóch słów. Ray to jest promień. Dla mnie promień kojarzy się z czymś takim pięknym, przenikającym, świetlnym, energetycznym. A z kolei Inveray, inwer od inwersji, czyli tak jakbyśmy odwracali, inwersja, czyli odwrócenie, odwracanie procesu starzenia, odwracanie stanów chorobowych i zlepek tych dwóch słów stworzył, na styku tych dwóch słów powstał Inveray.
No właśnie, i ja inwersja jako odwrócenie się w stronę dobrych produktów.
Tak, jak najbardziej. <laughs>
To ja mam kolejne pytanie. Po co kolejna marka lakierów hybrydowych na rynku?
To nie jest kolejna marka, to jest jedyna w swoim rodzaju. To jest marka, prawdziwa marka premium. Marka, która zawiera wartościowe składy, która daje kobietom poczucie luksusu. To jest marka jedyna w swoim rodzaju. To nie jest kolejna marka.
A myślę, że tutaj zdecydowanie się z tym zgadzam.
Ja myślę, Ania, nawet więcej, że myśmy uzupełnili rynek. Wiesz, brakowało takiej luksusowej marki do manicure, pedicure.
I z tak dobrym składem, z tak przemyślaną filozofią.
Tak.
No właśnie, chciałam jeszcze tutaj zapytać, jak marka Inveray, jaki ma wpływ na branżę beauty?
Zauważyłam, że ma i to ogromny, dlatego że wiele firm nas naśladuje. Troszkę zmieniliśmy trendy i w marketingu, i oczywiście w W, myślę, że też zaczęli nas naśladować, jeśli chodzi o składy. Już nie mówiąc o aspekt wizualny, bo wręcz są firmy nawet na polskim rynku, które próbują nas kopiować. Także od, myślę, że duży, duży, duży wkład mamy w zmiany na rynku beauty, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie.
No i przede wszystkim Inveray wprowadziło nową filozofię wykonywania manicure.
Tak, to jest jak najbardziej. Jest to coś innowacyjnego, ponieważ nigdzie wcześniej na, w żadnym zakątku świata z tym się nie spotkałam. Otóż dbamy o cały proces manicure czy pedicure. Stworzyliśmy serum, które zawiera między innymi prze, albo przede wszystkim bambus morski, odpowiedzialny za całkowitą blokadę dostępu światła niebieskiego, które odpowiada za proces fotostarzenia się skóry. I w momencie, kiedy pracujemy z lampą, a nasmarujemy na dłoniach serum, wkładając rękę do lampy, to serum całkowicie blokuje wszelkie promieniowanie. Mam tu na myśli niebieskie promieniowanie. Tak samo ja, wiesz, używam tego serum na co dzień, więc czy słońce, czy, czy komputer, dużo pracuję przy komputerze, które też emitują to światło niebieskie i, i to serum blokuje, tak, dostęp tych promieni. No i a ludzie nie wiedzą o tym, że dłonie, skóra dłoni i szyi starzeje się najszybciej. Ponadto, wracając do tematu tego naszego mhm. procesu manicure, mamy, stworzyliśmy też receptury eliksirów, które mamy trzy. Odżywczy, nawilżający i repair, taki naprawczy. Każdy z nich ma bardzo bogaty skład, genialne substancje aktywne, które odpowiadają za nawilżenie albo w odbudowę, albo odżywienie paznokcia, ale po wykonanym manicure zakrapiamy pod paznokieć jedną kroplę. No i wiadomo, że wokół paznokcia nawilżamy również skórki, ale nikt o tym nie pamięta. Dziewczyny, wiesz, kobiety są zapracowane, obowiązki domowe, praca, dzieci. Nie pamiętają o tym, że mimo, że idę raz na dwa tygodnie czy na trzy do kosmetyczki, do stylistki, robię paznokcie i, i wiesz, i na tym koniec. Nie, trzeba też nawilżać ten, tą płytkę paznokcia. Więc ten eliksir jest też nie tylko Proponowane na koniec wykonanej stylizacji, ale też do używania na co dzień, dlatego że genialnie nam nawilża, utwardza tą płytkę paznokcia, odżywia. Są świetne, mają świetne składy, a główną, głównym składnikiem, główną substancją taką bazową jest skwalan, który jest praktycznie jeden do jednego ze skwalanem naszej skóry.
I myślę, że tutaj a propos tej regularności, no bo faktycznie w ciągu dnia często zapominamy, żeby tutaj pielęgnować dłonie, pomaga, pomaga to, że eliksiry i również serum mają przepiękny zapach, bo powiem szczerze, ja jestem tak pozytywnie uzależniona od serum, że dzięki temu, że on tak pięknie pachnie, pamiętam, żeby go stosować.
Mhm. Tak, i trzeba też pamiętać o tym, że wszystkie zapachy w naszych produktach nie zawierają alergenów. I ten zapach się dosyć długo utrzymuje.
O, to prawda, to prawda. No i to jest bardzo dobra informacja dla osób, które właśnie szukają jak najlepszych produktów i chcą minimalizować to wystąpi- ryzyko wystąpienia jakiejś alergii czy podrażnienia. Wiadomo, no zapachy często, często podrażniają, więc to jest bardzo duży dodatkowy plus, jeżeli chodzi o pielęgnację dłoni.
Mhm.
Chciałabym jeszcze zapytać, ponieważ no, marka jest od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w czerwcu pojawiły się pierwsze produkty na rynku i w ilu krajach jest teraz obecnie?
Ania, troszeczkę mnie ta rzeczywistość zaskoczyła oczywiście pozytywnie. W, w przeciągu dwóch lat zawojowaliśmy trzydzieści krajów. Jesteśmy w trzydziestu krajach i, i w Kanadzie, i w Stanach, i w Brazylii, i w krajach muzułmańskich, i w Azji, i teraz i, i oczywiście w Europie. Wszyscy kochają Inveray i to jest przecudowne.
Um,
Ale mieliśmy więcej sukcesów przez te dwa lata.
ja myślę, że w momencie, kiedy ten podcast się ukaże, to pewnie będziemy w jeszcze, jeszcze większej ilości krajów.
I tego sobie życzę <laughs> i nam.
Ponie- tak, dokładnie. <laughs> Bo ty, naprawdę to jest niesamowite. I to pokazuje, że marka rzeczywiście wypełniła tą lukę, której, która była na rynku, w potrzebie dobrych produktów, dobrej jakości, o dobrych składach. Bo obserwując, jak marka jest odbierana za granicą przez stylistki, przez klientów, to jest bardzo budujące.
Mhm. Tak, Aniu, wiesz, teraz się zmieniła, zmienia się cały czas, zmienia się świadomość konsumenta. Kobiety, wiesz, już nie dadzą sobie wcisnąć jakichś tam nieprawdziwych informacji. Dobry produkt to dobry produkt. Szukają czegoś ekologicznego, czegoś, co jest przyjazne dla, dla człowieka, dla zdrowia. I wiesz, no akurat Nasze składy przekonują do Inveray, do marki Inveray rzesze klientów. I to jest przepiękne.
A propos edukacji, to Inveray w swojej filozofii ma właśnie to na w bardzo wysokim miejscu i w podejściu właśnie do edukacji i klientów, i zawodowych stylistek, więc e, chciałabym coś więcej na ten temat się dowiedzieć.
Tak. W zeszłym roku stworzyliśmy Akademię Inveray, i która obecna jest już w kilku krajach na świecie. Mamy przewspaniałe dziewczyny, które szkolą, latają po świecie do naszych klientów, do naszych dystrybutorów. Ale oprócz tego również robimy szkolenia online i mamy też szkolenia stacjonarne w Polsce. Dziewczyny dojeżdżają do, do różnych klientów, w zależności od grup, tak? Jeśli to są jakieś grupy, to jest możliwość, że od nas ktoś dotrze na miejsce, a też są szkolenia tutaj u nas w Trójmieście albo w Warszawie, też na Śląsku. W każdym razie bardzo mocno stawiamy na edukację. Wiesz, ja zauważyłam, że jest duży problem, szczególnie na zachodzie Europy, yy, gdzie dziewczyny robią, wiesz, to jest właśnie duży błąd. My też uświadamiamy dziewczyny, żeby nie zaczynały w domach i nie uczyły się na sobie albo nie uczyły się na koleżance, dlatego że mogą zrobić dużą krzywdę. To czy przepiłować płytkę paznokcia, czy zalać skórki, raz, drugi, trzeci i się stworzy jakaś alergia, tak? I, a potem już koniec, nie, nie może używać naszych w ogóle produktów, tak? Światłoutwardzalnych czy też innych. Dlatego my edukujemy, żeby wspieramy przede wszystkim stylistki, które prowadzą e, swoje salony. E, uczulamy dziewczyny, uczcie się u dobrych, u profesjonalistów. Już nie mówię, wiesz, wiadomo, że u nas nasze dziewczyny są najlepszymi edukatorkami, ale, ale mówię ogólnie, dziewczyny, uczcie się, zanim zaczniecie wykonywać sobie w domu stylizację, to naprawdę nie, nie oszczędzajcie na kursach, bo to Wam się przyda na dłuższą metę.
Dokładnie, bo nie tylko profesjonaliści, oni te, no profesjonalistki też jak najbardziej powinny cały czas się szkolić, no bo rynek się zmienia właśnie tak jak w, dokładnie jak innowacja, innowacyjne produkty Inveray, ale też właśnie te osoby, które jednak chcą robić sobie same, zdecydowanie szkolenia, żeby nie zrobić sobie krzywdy.
Produkty się zmieniają, tak.
No i właśnie tak jak podkreślamy, jeżeli ktoś zaczyna przygodę z manicure i chce jednak robić w domu, to żeby korzystać właśnie przede wszystkim z takich, które mają delikatne składy, żeby po prostu nie zrobić sobie krzywdy. Ja bym jeszcze chciała Dopytać, tak myślę na zakończenie, czym inspiruje się Inveray podczas tworzenia produktów?
Mhm. <laughs> Bardzo dobre pytanie, Aniu. Przede wszystkim inspiruje nas natura, bo sama natura jest niesamowitym artystą, jeśli chodzi o kolory, o, o, o reakcje w, w środowisku. Począwszy od bambusa morskiego, który jest, który zawiera się w każdym z naszych produktów, poza oczywiście światłoutwardzalnymi produktami. Bambus morski żyje sobie, to jest roślina, która sobie żyje na dnie oceanu, na dnie Morza Śródziemnego. I wyobraźcie sobie, że ma w sobie wykształconą taką umiejętność, ponieważ jego górne partie pływają tak jakby zaraz pod, przy tafli wody. I w momencie, kiedy operuje mocno słońce, te promienie przenikają przez tą wodę. I bambus morski ma w sobie taką świetną umiejętność, wydziela taką substancję, która chroni go przed poparzeniami, przed spaleniem. Wiadomo, Morze Śródziemne, gorące tereny. I my, znaczy pewien profesor odkrył, w jaki sposób to funkcjonuje, odkrył tą substancję, zrobił to w laboratorium we Francji i dzięki temu my mamy ten składnik u nas. Więc my się wzorujemy na procesach, które się dzieją w przyrodzie. A kolejnym takim ważnym aspektem dla mnie, bo jestem estetką, jest świat fashion. Podglądam marki Dior, Chanel, Louis Vuitton, Yves Saint Laurent, Estée Lauder. Podglądam marki i obserwuję, jakie są trendy kolorystyczne na kolejny sezon. Więc potem to gdzieś zbijamy w całość i, i tworzymy kolorystykę bądź produkty. Szukamy substancji aktywnych do tych produktów właśnie na tej zasadzie. Natomiast to, co jest jeszcze bardzo istotne, to fakt, że u nas w firmie każdy może coś dać od siebie. Każdy, jeśli ma ochotę na jakiś kolor w palecie, mówi o tym i zawsze wspólnie dobieramy tą paletę.
No tutaj się zgadzam, ponieważ właśnie mam piękny zielony kolor na paznokciach, jeden z odcieni zieleni, który mam w mieszkaniu. E, a Asiu, twój ulubiony kolor, niech zgadnę, to <laughs> czerwony.
<laughs> Czerwony oczywiście. Ja zawsze czerwony. No, jedy-, do czego się przełamałam, bo mój ulubiony odcień z naszej palety to jest trzydzieści pięć. Dzisiaj na paznokciach mam sto pięćdziesiąt, ale jednak przekonałam się do tego, żeby chociaż zmieniać odcienie czerwieni. Także czerwień, powinnam się urodzić z czerwonymi <laughs> paznokciami.
No wtedy nie byłoby Inveray, więc <laughs> tutaj spełniamy, prawda, marzenia, no bo odcieni, jeżeli chodzi na przykład o czerwienie, no to mamy około dwudziestu i coraz więcej się ich pojawia, więc cały rok można nosić czerwony, ale zupełnie inny.
No właśnie, to też. Tak. Tak. Tak jest. I są kolejne w planach.
No właśnie, to jest dobra wiadomość dla wszystkich fanek czerwieni. I jeszcze chciałam zapytać, jeżeli chodzi o inspirację od kobiet, od naszych klientów, czy Inveray słucha?
Tak, to jest, Aniu, przed każdym procesem wprowadzenia nowej gamy produktów bądź nowej linii kolorystycznej zadajemy pytanie naszym klientom, ponieważ Inveray, jak wcześniej wspomniałam, jest już na rynkach wielu krajów na świecie. I wiecie, no, nawet w samej Europie zobacz, jaką mamy różnorodność. Co innego podoba się w Skandynawii, co innego się podoba na zachodzie Europy, co innego na południu, gdzie mamy dużo słońca. Dlatego słuchamy naszych klientów i staramy się y, dokładać do naszej oferty, wzbogacać tą ofertę o propozycje naszych klientów. Bardzo sobie to cenimy.
Inveray od kobiet dla kobiet.
Ależ oczywiście, że tak.
Warto spróbować, bo od pierwszego dotknięcia pędzelkiem e, płytki paznokcia to jest naprawdę miłość, jeżeli chodzi o e, lakiery hybrydowe, bazy, żele, produkty do pielęgnacji. Warto tutaj spróbować, e, poznać e, i przekonać się, czy to, o czym mówimy, e, faktycznie jest prawdą.
Tak.
E, I bardzo dziękuję Wam za ten e, czas spędzony razem z nami. Będziemy powoli kończyć i zapraszamy Was na kolejny podcast już niebawem. Także Asiu, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, Aniu, dziękuję Wam wszystkim.
Dziękuję.